Cześć, z tej strony Automatyk, witam w kolejnym odcinku serii Syberia 2. Ostatnio byliśmy w tunelu, w podróży do przodków Hansa. Wyciągnęliśmy go z tego tunelu. No, trochę musieliśmy pogłówkować, prawda? Z tym zegarkiem, pamiętacie. No ale już jesteśmy tutaj, wróciliśmy. Teraz musimy znaleźć Oskara. No i powiedzieć mu pewne rzeczy od Hansa. Nie wiem, zobaczymy, czy zagadajmy z tą kobietą, czy się w ogóle da.
Przepraszam.
<laughs> Dobrze, bardzo dobrze. To kto?
Nie wiem, co mam robić.
<laughs> Dobrze, bardzo dobrze. To kto?
Ha, kobieta nawiedzona. Dobra, idziemy do Oskara. A żeby tam dojść, to musimy kawałek przejść.
Jestem w jakiejś chacie. To pewnie szałas myśliwych. Są tu świeże ślady. Niedawno tędy przechodziła. Najdalej kilka dni temu. Zapewne łowiła ryby, by coś zjeść. Znalazłem kilka wskazówek. Jakieś dziwne przynęty.
Kantin, nie mogę już. Dla mnie twoje wskazówki nie są warte złamanego grosza. Chcę dziewczyny, słyszysz? Kantin, jak... Kantin! Kantin, odpowiedz do diabła!
Nowy Jork? Czy mnie słyszycie?
Słabo, Kantin. Mów głośniej!
Ja... O Boże! Mam tu mały problem, Marson. Właściwie całkiem spory.
<laughs> Napatoczył się biedaczek na niedźwiadka i teraz nie wie, co zrobić. Dobrze, bo nie powinien za nami tu trafić. A my idziemy do Oskara. Tylko zobaczymy, który będzie bliżej. Generalnie już żeśmy tędy przeszli, więc idziemy znajomą nam drogą. Chodźmy tutaj. O, tak. No i dobra. Teraz idziemy o tam. Yuki sobie tu elegancko siedzi. Nasz koleżka. No chodź, chodź. Dobra, idziemy teraz po tych schodach z kości. Widzicie, elegancko to autorzy wymyślili. Podoba mi się ta sceneria. Gra typu click to point, jaką jest właśnie Syberia, jest wspaniałą grą, przynajmniej dla mnie. Bardzo dobrze mi się w nią gra. Mam nadzieję, że wam też. No i dobra, idziemy teraz. Zobaczcie, że tu jest pewne urządzenie. Ale o co chodzi, to zaraz się przekonacie. Tylko musimy <clears throat> iść do Oskara. O, lina nawet leży. Dobra, nie rozmawiamy z tymi panami. Powiem wam od razu, że ci panowie boją się Oskara. No bo Oskar nie wygląda naturalnie.
No i będziemy musieli coś zrobić. No ale co, to zaraz się przekonacie. No chodź, Kate. Chodź, bo tu już zimno, czas ucieka. Hans choruje. <clears throat> Teraz porozmawiamy z Oskarem i zobaczycie, co macie dalej zrobić.
Witaj, Oskarze.
Kate Walker, gdzie się podziewałaś? Muszę przyznać, że trochę się o ciebie martwiłem.
Ależ ja jestem tutaj, Oskarze.
Zagadnijmy o to serce.
Właśnie rozmawiałam z Hansem i...
O, czy on czuje się lepiej?
Nie wiem. Powiedział coś dziwnego. Automaty były stworzone na dzień, kiedy... Być może pewnego dnia otworzyć dla niego swoje serce.
Aha.
Wszystko w porządku, Oskarze?
Musimy skoncentrować nasze wysiłki, by sprowadzić pociąg na dół, Kate Walker.
Dobra, zatem kliknijmy jeszcze raz.
Co Hans miał na myśli, mówiąc otworzyć swoje serce?
Wszystko po kolei, Kate Walker. W tym momencie musimy skoncentrować się na wprowadzeniu pociągu do wioski Jukoli.
Dobra, kliknijmy Jukole.
Mam wrażenie, że Jukole się ciebie boją.
Dlaczego? Ja się ich nie boję.
Widocznie nigdy nie widzieli automatu o tak wysokim poziomie zaawansowania, Oskarze.
Z pewnością nie. Automaty mojego typu nie rosną na algach.
Ha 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 ha. Ha ha ha, jaki humor. Aleś mu pojechała, Kate, dobra.
Oskarze, wreszcie znalazłam Hansa. Nareszcie!
A, wspaniale! I co powiedział?
Nic.
Nic. A dobrze się czuje?
Nie, Oskarze. Stan Hansa jest krytyczny.
Dobra, kliknijmy pociąg.
Nie zauważyłeś, że zbocze jest w środku puste, a tory prowadzą w głąb?
Faktycznie, to niezwykłe. Wzgórze się trzęsie, a potem otwiera się brama, przez którą wychodzi kilku mieszkańców. Nawet podeszli do pociągu, niosąc linę. Zagadnąłem do nich uprzejmie, a oni uciekli. Doprawdy, nie rozumiem dlaczego.
Musisz uruchomić pociąg, żebyśmy mogli wjechać do środka.
Niemożliwe, Kate Walker. Sprężyny napędu są rozkręcone. Obawiam się, że dalej nie pojedziemy. Chyba że oczekujesz ode mnie, że na tym pustkowiu znajdziemy mechanizm nakręcający. Zdaje się to mocno dziwnym, że pan Voralberg nie przewidział takiej ewentualności.
Może jednak przewidział.
Dobra, kliknijmy teraz maskę Jukoli.
Oskarze, maska jest symbolem przyjaznego ducha Jukoli. Może gdybyś ją założył, Jukole zgodziliby się pomóc mi w przeciągnięciu liny.
Będę wyglądał niedorzecznie. Kate Walker, wcale mi się ten pomysł nie podoba.
Daj spokój, Oskarze.
Robię to tylko dla ciebie, wiedz o tym.
<laughs> A jakbyś łaskę robił, Oskar? Wkładaj maskę, machaj do Jukoli i jedziemy.
Witajcie, Mali Jukole. Nie musicie podnosić alarmu.
Nanook metal, tuk tut.
<laughs> No okej, dobra. Mali Jukole już się Oskara nie boją. No to zatem, że się go nie boją, robimy naszą misję. Wykonujemy misję.
Dziękuję.
Podpinamy ten...
Z pewnością, Kate Walker.
Podepniemy tę linę. Ale linia jest ciężka i Kate powie wam, że ona tego sama nie może zrobić. Zatem idźmy do tych Jukoli, oni nam pomogą. Podciągną linię i zapiąć do pociągu. Tą liną wciągniemy pociąg do środka. Dobra, chodź Kate. O.
Maktijo.
Witaj.
Kunukmak. Tuk tut.
Klikamy pociąg.
To tylko pociąg metalowy. Tak, podobny do Oskara.
Bek metal.
Tak, dokładnie. Tuk-tut. On nie jest groźny.
<laughs> Okej.
Nazywam się Kate Walker, a ty?
Nanuk. Nanuk. Bek nanuk metal. Bek bek. Tuk tuk na na.
Ach, tuk-tut. Zapamiętam to słowo.
Dobra.
Dziękuję.
Kulit.
Dobra, teraz jak już pogadaliśmy z nim, podchodzimy do liny.
Nanuk metal.
Spróbujemy tę linę pociągnąć. No chodź, chodź. Kate, nie zatrzymuj się, bo nie ma czasu. Spróbujemy tę linę pociągnąć. I zobaczymy, co Kate na to.
Zbyt ciężkie. Bez pomocy nie zaczepię tego do pociągu.
No właśnie. To idziemy z powrotem do tych <laughs> gnomów i poprosimy ich o zasprzęgnięcie tego pociągu.
Witaj.
Kunukmak.
Pociąg Oskar.
Słuchaj, mój przyjaciel Oskar nie jest złym duchem. Spójrz, on ma na sobie maskę dobrego ducha.
Kulit. Tuk tut.
O, tak, całkowicie się zgadzam. Tak wygląda znacznie przyjemniej.
Dobra, kliknijmy teraz. Pomoc.
Widziałeś? Oskar nie jest groźny. Pomożesz mi teraz? Proszę, ta lina jest dla mnie za ciężka.
Gane muk. Gane muk. Tuk tut.
Okej, Jukole poszli nam pomóc. I teraz, gdy zapną ten pociąg do tej liny, musimy wykonać jeszcze jedną rzecz, bardzo ważną, bo niektórym by się wydawało, że o, zapięli Jukole nam pociąg, to możemy go ciągnąć. No, nieprawda.
Teraz sobie kole poszli, ale gdy wrócimy do mechanizmu i spróbujemy wciągnąć ten pociąg, no nie uda nam się to, dlatego musimy tam wrócić. Sami widzicie, że ten odcinek będzie troszeczkę dłuższy niż zwykle to bywa, no właśnie przez to, że niektóre te misje są no długie. Trzeba pobiegać i tak dalej. Dobra, tu mamy mechanizm, to musimy naciągnąć tę linę. Naciągamy linę, widzicie, że lina się napręży i będziemy mogli właśnie wtedy wciągnąć ten pociąg. O, lina się naciągnęła właśnie elegancko. No widzicie właśnie koło, które wciągnie nam ten pociąg. No i dobra, mamy linę naciągniętą. Wracamy do tej wioski, do tego mechanizmu wciągającego. Dobra. Ciekawe jest <laughs> to, że Hans zaprojektował wszystko aż dotąd, a niby nie wie, gdzie jest Syberia, co nie? Czyli generalnie musiał już tutaj z tymi jukolami obcować. No troszeczkę to jest takie, no nie powiedziałbym mało logiczne, no ale no nie wiem, mogli to autorzy troszeczkę inaczej rozpracować, no niemniej jednak jest to dalej przyjemne. Dobra, mamy tutaj dźwignię, podchodzimy, kręcimy jedną z nich, już nie pamiętam, nie wiem, zakładam, że to...
To nie działa.
O, widzicie, że nie trafiłem. Kręcimy prawą dźwignią. No i teraz widzicie, że pociąg jest wciągany do środka. Jak już go wciągniemy, będziemy mogli wykonać kolejny krok, kolejną misję. Trzeszczy wszystko, słyszycie? Ugina się pod tym ciężarem, bo to w sumie kupa złomu jest, jakby nie było. No dobra. Słuchajcie. Oskar wjechał pociągiem, wciągnęliśmy go, zatem to jest już koniec tego, co mieliśmy zrobić w tym odcinku. Zatem dziękuję za obejrzenie. No i zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć.